Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tak, dzisiaj jest poniedziałek 28 tygodnia zwykłego i dzisiaj rozważamy fragment Ewangelii Świętego Łukasza z 11 rozdziału, wiersze 29-32. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Właśnie tak, dzisiejsza Ewangelia mi się kojarzy, wiecie, ze zmarnowanymi szansami, nie? Że właśnie, jakby to powiedzieć, no czasami nam to doskwiera, prawda, kiedy człowiek patrzy wstecz na swoje życie, zwłaszcza jak już trochę lat ma i dostrzega właśnie różne możliwości, różne szanse, które miał, a które zmarnował, bo człowiekowi się nie chciało, bo coś innego wydawało się atrakcyjniejsze, no bo to, no bo tamto. No i łatwo jest mieć tak zwany żal do samego siebie o te różne zmarnowane szanse właśnie. Ja nieraz tak myślę sobie, że ja w sumie tak no już ćwierć wieku, 25 lat jestem, że tak <laughs> powiem, w formacji kapłańskiej i tak sobie myślę, no to jest ćwierć wieku, to gdzie ja powinienem być tak naprawdę, a gdzie jestem, prawda? Ile czasu zmarnowałem, ile szans, ile możliwości, ile okazji do bycia z Jezusem, do wsłuchiwania się w Jego Słowo, no bo mi się nie chciało, bo chciałem jeszcze dłużej pospać, albo bo się zasiedziałem wieczorem, albo coś innego mnie pociągnęło, było atrakcyjniejsze, bo za to się chwyciłem, za tamto właśnie. Właśnie, i tak ta dzisiejsza Ewangelia właśnie, tak mi się kojarzy, no, z takim momentem, kiedy do człowieka dociera z całą ostrością, ile szans zmarnował, ile możliwości tak naprawdę miał w życiu. I tak sobie myślę o tym, że właśnie kiedy stajemy twarzą w twarz przed Jezusem, to w Jego świetle wszystko wyłazi na jaw, cała nasza historia, cała prawda. Tam już nie da się udawać, nie da się oszukiwać samego siebie, nie da się budować żadnych jakichś takich legend, pseudousprawiedliwień, No tylko właśnie tak jak mówi święty Paweł, wtedy widzimy już jasno, twarzą w twarz, nie? Teraz widzimy niejasno w zwierciadle, a wtedy zobaczymy twarzą w twarz. I też trzeba rozumieć właśnie, jak bardzo niejasno teraz widzimy, że w czasach świętego Pawła zwierciadło to był kawałek wypolerowanej blachy po prostu, nie? To można sobie wyobrazić, co święty Paweł miał na myśli, że to całkowitą jakąś taką niejasność, niewyraźność. No właśnie, a no kiedyś każdy z nas zobaczy całe swoje życie, prawdę o sobie, o swoim życiu, o czasie, o wszystkim twarzą w twarz, bez żadnych osłon, bez żadnych zasłon, już właśnie bez żadnej próby udawania, no już się nie da wtedy, nie? No i właśnie jeżeli dzisiaj nam ciężko jest znieść świadomość tego wszystkiego, co sobie zmarnowałem w życiu, to co będzie wtedy? No właśnie, co będzie wtedy? No ostatecznie nadzieja jest tylko w miłosierdziu Pana i albo się nauczymy korzystać z tego <laughs> miłosierdzia, czy ja jestem głęboko przekonany, że tak naprawdę jedyna umiejętność, która będzie nam potrzebna, kiedy staniemy przed Panem twarzą w twarz i właśnie zobaczymy wszystko ostro i wyraźnie, to jedyna umiejętność wtedy potrzebna, no to będzie potrzeba umiejętności korzystania z miłosierdzia, rzucenia się właśnie w ramiona miłosierdzia. Jestem głęboko o tym przekonany, że to będzie moment decydujący i decydujący ruch, czy ja będę potrafił skoczyć w ramiona miłosiernego Pana, czy zacznę wiecznie uciekać właśnie tak jak Adam, kierowany bólem. Tak, bo właśnie no, jakoś tak ta wypowiedź Jezusa, nie? Zmarnowane szanse, nie? Że to pokolenie doświadcza obecności Pana, już nie jakiegoś człowieka typu Jonasz czy Salomon, że ludzie współcześni Jonaszowi czy Salomonowi byli zachwyceni, chociaż to byli ludzie obciążeni swoimi wadami, małostkami różnymi, no, szczególnie Salomon, prawda, zgłupiał, jak to mówi Pismo Święte, postradał rozum na starość, a jednak mimo to wbrew pozorom Pan Bóg się nim posługiwał dla dobra ludzi. Jego mądrość, prawda, tak jak Jezus podkreśla, była znana daleko, że nawet królowa ze Saby, królowa z południa przybyła słuchać jego mądrości, zadała sobie wysiłek, trud, żeby skorzystać z tej mądrości, która przez tego człowieka przychodzi od Boga. Właśnie, bo do ludzi to docierało, że ten człowiek z jego mądrością, ta mądrość, która się objawia w tym człowieku, jest darem od Boga, ja chcę z tego daru skorzystać. Nie? To samo nawoływanie Jonasza. Nie? Że Jonasz też miał swoje słabości, uciekał przed Bogiem, nie chciał się podjąć tej misji, prawda? Nawet już po uratowaniu Niniwy, po nawróceniu Niniwy miał żal do Pana Boga. Mówi, wiedziałem, że o to ci chodzi, żeby Niniwę uratować. Nie? Że Jonasz jakby nie chciał tej Niniwy ratować. Właśnie o to mu chodziło, że on nie chciał, żeby Niniwa była uratowana. I właśnie jego wybrał Bóg, żeby on się stał znakiem. Właśnie wróg, nie? Wróg, który pragnął zagłady Niniwy, nie? Stał się znakiem miłosierdzia Bożego, znakiem Bożej miłości, która nawołuje do nawrócenia, do zawrócenia z drogi zagłady.
Nie? Właśnie człowiek ze swoimi słabościami. I tutaj znowu się kłania święty Paweł, który mówi, że im bardziej nie domagam, tym bardziej jaśnieje moc Chrystusa, moc Chrystusa, który mną, słabym człowiekiem, obciążonym różnymi ościeniami, potrafi się posłużyć dla głoszenia Ewangelii. Właśnie, że z jednej strony ja myślę, że to chyba z jednej strony, no to właśnie tak jak cały czas mówię, to te zmarnowane szanse, że Niniwici dostrzegli szansę, którą daje im Bóg, poprzez właśnie takiego prostego człowieka, poprzez Jonasza, który tak się bardzo opierał Bogu, prawda? Współcześni Salomonowi dostrzegli okazję do skorzystania z mądrości Bożej, chętnie nie korzystali, nawet podejmowali wysiłek. A tu w Jezusie przychodzi już nie jakiś słaby człowiek ze swoimi słabościami, tylko doskonała miłość Ojca przychodzi w Jezusie, nam się objawia, prawda? Doskonała miłość Boga, doskonała mądrość Boga, doskonałe miłosierdzie. I nie trzeba jechać na krańce świata. No my jesteśmy w takiej dobrej sytuacji, że pod nosem to wszystko mamy. Właśnie to jest problem, że człowiekowi potrafi wszystko spowszednieć. Wszystko spowszednieć. Człowiek potrafi stać się wobec wszystkiego obojętny, nieczuły, prawda? Człowiek potrafi wejść w zniechęcenie, jeśli nie chce skorzystać nawet, nie? Potrafi wejść w wstyd, w różne rzeczy, prawda? I nie skorzystać. A tu właśnie chodzi o to, żebym ja się trochę wziął w garść i odkrył, że mam szansę, mam szansę na prawdziwą miłość, mam szansę na prawdziwą relację, że mam szansę. Żebym kiedyś nie gryzł, prawda, nie zagryzał, nie zaciskał zębów z żalu, że miałem szansę i z niej nie skorzystałem, prawda, i z niej nie skorzystałem. Właśnie, więc to jest jedna rzecz. To jest jedna rzecz, która mi się kojarzy z dzisiejszą Ewangelią, a druga rzecz to właśnie głęboka miłość Pana, nie? Który sam mówi o pokoleniu przewrotnym, właściwie mówi genea ponera, czyli jakby pokolenie, by chcieć tak przetłumaczyć, że tak powiem, poszukać źródłosłowu dla słowa poneros, pokolenie niosące ból albo prowadzone bólem, prawda, że Jezus widzi, dlaczego my jesteśmy tacy, bo jesteśmy prowadzeni bólem, wewnętrznym bólem, wewnętrznym cierpieniem, naszymi wewnętrznymi poranieniami, tylko żebyśmy zobaczyli, że w Chrystusie przyszła szansa na uleczenie tego wszystkiego, że to, co może uleczyć moje wnętrze, to prawdziwa miłość, nie? I w Jezusie ta miłość przychodzi. W Jezusie miłość chce leczyć moje serce, moje poranienia w taki sposób, że poprzez mnie później docierać do moich braci i sióstr, leczyć ich serca, ich poranienia.
Tak jak przez Jonasza, tak jak przez Salomona. Właśnie Jezus dzisiaj chce się posłużyć mną. Ale po pierwsze, o co chodzi, to żebym ja przychodził cierpliwie do Jezusa, pozwalał leczyć się wewnętrznie. Wtedy poprzez mnie będzie mogła popłynąć czysta miłość Jezusa do moich braci i sióstr, stanę się leczący. Nie niszczący, tylko leczący. Już nie będę prowadzony bólem, a każdy człowiek prowadzony bólem zadaje cierpienie. Więc już nie będę prowadzony bólem, nie będę tym, który zadaje cierpienie, tylko będę prowadzony miłością Pana, zachwytem nad miłością Pana i będę dawał tą miłość. Właśnie o to chodzi, żebym ja, jeżeli ja chcę pomóc moim braciom i siostrom, to po pierwsze potrzebuję dać pomóc sobie, wyleczyć swoje serce, dać wyleczyć swoje serce miłością, swoje wnętrze, żebym przestał być prowadzony bólem, przestał być prowadzony wstydem, rozpaczą, beznadzieją, nerwami, innymi takimi rzeczami. I to dotyczy nie tylko jakoś permanentnie człowieka, ale to dotyczy też człowieka w konkretnych sytuacjach życiowych, w konkretnych dniach, w konkretnych godzinach wręcz. Jeżeli ja widzę, że jestem prowadzony wewnętrznym bólem, wewnętrzną ciemnością, że zaczynam się zapadać w ciemność, w złość, w zniechęcenie, w rozpacz, w beznadzieję, to znaczy, że jestem niezdolny do działania. Dlaczego? Bo wszelkie działania, jakie podejmę, będą wypływały z tego mojego wewnętrznego cierpienia, więc wszelkie działania, jakie podejmę, będą zadawały mi i moim braciom i siostrom jeszcze większe cierpienie. Więc po pierwsze potrzebuję przyjść tam, gdzie znajdę uleczenie, przyjść do miłości, nie? Która uleczy moje serce, mój wewnętrzny ból i dopiero wtedy stanę się tym, który daje miłość, a nie cierpienie. Właśnie, więc właśnie o to chodzi, o konkretne sytuacje, konkretne momenty w moim życiu i właśnie odkrycie tego, że tu jest coś więcej niż Salomon, tu jest coś więcej niż Jonasz, bo mam dostęp do żywego, prawdziwego Boga w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii, w sakramencie pokuty, w Słowie Bożym, prawda? Mam dostęp do żywego, prawdziwego Boga, który przychodzi leczyć to moje wewnętrzne cierpienie. Nie? I teraz pytanie, no to w imię czego ja sobie pielęgnuję to wewnętrzne cierpienie? Po co mi to wewnętrzne cierpienie? Po co mi katować samego siebie tym wewnętrznym cierpieniem i po co mi je sprzedawać na prawo i lewo? Jak pod nosem, że tak powiem, mam Emanuela, Boga z nami, Boga ze mną, prawda, dostępnego, żywego, prawdziwego, który chce leczyć, leczyć. Przychodzi właśnie dlatego, że należy do Genea Ponera, czyli do pokolenia prowadzonego wewnętrznym bólem, wewnętrznym cierpieniem. On nie chce, żebyśmy byli prowadzeni wewnętrznym bólem, wewnętrznym cierpieniem. On chce, żebyśmy byli prowadzeni Jego miłością. Żebyśmy byli prowadzeni Jego miłością.
Tak, i widzicie, i to jest wielkość Pana, nie? Że On bierze człowieka takiego, jaki jest, człowieka z jego poranieniami, z jego historią, z jego małostkowością, takiego jak Jonasz, jak Salomon. Wiecie, o co chodzi z Salomonem. Salomon miał straszliwą słabość do kobiet, to go zniszczyło właściwie. W każdym razie bierze Bóg ludzi takich, jacy są, nie? Prawda? I czyni ich narzędziami swojej miłości. To jest niepojęte, to jest wielkie. Żeby właśnie w to uwierzyć, że <clears throat> ja mogę oddać się do dyspozycji Jezusowi, do dyspozycji Jego miłości właśnie taki, jaki jestem. Nie potrzebuję spełniać żadnych warunków wstępnych. Przeciwnie, to On chce leczyć mnie swoją miłością, dać mi doświadczyć tej miłości. I On chce, żeby ta miłość przeze mnie płynęła do moich braci i sióstr. Delikatność tej miłości, czułość tej miłości, miłosierdzie tej miłości, wierność tej miłości, mądrość tej miłości, żeby płynęła do moich braci i sióstr. Przeze mnie, człowieka małego, małostkowego i tak dalej. Nie? Właśnie, żebym ja zechciał być tym, który jako pierwszy korzysta z tego, że Jezus jest tu obecny. Wiecie, dla mnie wyrzutem sumienia jest to, że ja non-stop w kieszeni mam klucze od kościoła i klucz od tabernakulum. Mogę o każdej porze dnia i nocy pójść i zobaczyć na własne oczy Jezusa żywego, prawdziwego w Jego ciele, w tabernakulum, w Najświętszym Sakramencie. Mogę Go o każdej porze dnia i nocy pójść i dotknąć swoimi rękami, zobaczyć na własne oczy. To, co mówi święty Jan w swoim liście. Ogłosimy to, co widzieliśmy na oczy i czego dotykaliśmy rękami. Ja mam w kieszeni klucze od kościoła, klucze od tabernakulum, o każdej porze dnia i nocy mogę. I powiem wam, że to jest dla mnie duży wyrzut sumienia, bo codziennie się pytam, na ile skorzystałem właśnie z tej łaski, że te klucze mam zawsze w kieszeni. Z tej łaski, że w każdej chwili mam dostęp do Jezusa Eucharystycznego. W każdej chwili. Rozumiecie, o co chodzi? Właśnie, więc ja jestem pierwszy, który będę rozliczony właśnie z tej szansy, którą otrzymałem, z tej szansy, którą mam. A to się okazuje, że to jest szansa nie tylko dla mnie, ale też dla wszystkich moich braci i sióstr, którzy mnie spotykają i którzy mogliby doświadczyć we mnie miłości Chrystusa, gdybym ja był pierwszy, który do Chrystusa przychodził, prawda? Więc to, że ja skorzystam z tej szansy, że mam dostęp do miłości Chrystusa taki nieograniczony wręcz, to okazuje się, dotyczy nie tylko mnie, to jest moja miłość nie tylko do siebie, ale to jest automatycznie miłość do moich braci i sióstr. Jeżeli ja z tego nie korzystam, nie daję się leczyć tej miłości, wypełniać tą miłością, nie mam co dać moim braciom i siostrom, to jest proste. Tak, i to dotyczy każdego z nas i każdy z nas dostał dostęp do Chrystusa, każdy z nas dostał dostęp do sakramentów, do słowa, do modlitwy. Każdy z nas może zatrzymać się tam, gdzie jest i się modlić. Nie potrzebujesz kluczy do kościoła.
Widać, ja jestem bardziej poraniony od Ciebie, widać, jestem bardziej podatny na wewnętrzny ból i wewnętrzne cierpienie, skoro dostałem taki dostęp. Trzeba zrozumieć, że Jezus odpowiada na potrzeby, nie na zasługi. To nie jest tak, że ja się bardziej zasłużyłem, dlatego Jezus bardziej mi się daje. Tylko że widać, ja bardziej potrzebuję od Ciebie, skoro Ty nie masz tych kluczy od Kościoła. Widać, Tobie wystarczy taki dostęp, jaki masz, żeby napełniać Cię miłością Chrystusa, że ta miłość mogła w Tobie iść do Twoich braci i sióstr. Więc zobaczcie, to jest miłość do siebie, że ja daję się leczyć miłości Chrystusa, korzystam z tej szansy. I to jest automatycznie miłość do braci i sióstr. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.